Przebierał się w mundur polskiego żołnierza i uprowadzał dzieci polskie podstępem do lasu i tam rąbał. Oni tak polubili rąbać polskie dzieci, że przez pomyłkę zarąbali czwórkę maluchów ukraińskiej rodziny Laszeckich. Bo dzieciaki, zbierając jagody, rozmawiały po polsku. Laszecka zwariowała, Laszecki zmarł. Dzieciaki były tak zmasakrowane, że nie było można odróżnić, które jest które. Józef zdążył wyskoczyć przez okno, jak bandyci przyszli. Widział tylko, jak w progu bandyta przebił bagnetem dziesięcioletnią siostrę jego Julianę i wyrzucił przez okno. I kiedy stałem tak odrętwiały w tej cmentarnej ciszy, myślałem o moich kolegach z podwórka, którzy tu leżą z rozbitymi głowami o róg chałupy. Wciągnęli do chałupy, wrzucili tam jeszcze jego dwuletnią siostrę zmasakrowaną i podpalili chałupę. Pamiętam taką egzekucję. Duża rodzina była, osiem dziesięć osób. Położyli nad dołem, twarzą do ziemi, od dziadka do najmłodszego i szedł bandyta. Strzelał. Także ten dzieciak w moim wieku, jakieś pięć lat, podnosił główkę i patrzył, co ten pan robi dziadkowi, tatusiowi. A gdy się zbliżał do niego, ten zakrył głowę ręką i krzyczał nie. Ale nie ma takiej dłoni, która by zatrzymała pocisk. Patrzyłem na takie
Mordę zrobił siebie.
Aber auch nicht muss sein. Genau? Schöne Tage. Chodź.
Co oni mi mówili? Ja nagrywam.
To, co mogłem, to im powiedziałem. Że nie jesteśmy rasistami, nie jesteśmy nazistami, że śpimy tutaj, że cała Polska tutaj stoi w, na ten moment i będziemy stać i to jest protest, bo nie potrzebujemy tutaj po prostu czarnych ludzi i tyle w temacie.
Bardzo dobrze.
dziesiątego lipiec, Zgorzelec. Słuchajcie, jesteśmy w Zgorzelcu. Jest nas tutaj parę osób, jeździ, obserwuje granice, nagrywamy, nie boimy się niczego. Wczoraj zostało potwierdzone, że mamy takie prawo, nikt nam tego nie zabroni i nie będzie nas zastraszał. Są osoby w, w państwie, które są agentami i próbują nas zastraszyć. Naszemu koledze Robertowi dzisiaj yy, najprawdopodobniej odwiesili wyrok, albo chcą odwiesić wyrok, który dostał za obronę polskiego kościoła. Yy, murem za polskim mundurem, murem za naszymi żołnierzami, ale musimy wiedzieć o jednym. To już przechodzi swoje yy, Pojęcie dosłownie, ja już nie wiem, co mam powiedzieć, tak szczerze. Będziemy po prostu na granicy, będziemy teraz nagrywać, nie będziemy się zastanawiać. A kto będzie odważny, to będzie razem z nami. Pozdrawiam wszystkich wolnych Polaków i zapraszam do części drugiej. Nadzorujemy dalej granice i jesteśmy tutaj, obserwujemy, jak to jest kontrolowane. Chłopaki, teraz do Was, żołnierze, policjanci. Nie robimy tego przeciwko Wam. Robimy to przeciwko agentom, którzy są przysłani do nas, do Polski. Bądźcie razem z nami i z wielkim szacunkiem do Was. Będziemy Was wspomagać, a jeżeli coś będziemy mieli, to będziemy Wam y, od razu to przedstawiać, żebyście pomogli nam ewentualnie to ujawnić po prostu. Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz murem za polskim mundurem.
Witam serdecznie, nazywam się Przemysław Bobrowicz, pochodzę z Dolnego Śląska, aktualnie jestem w Zgorzelcu, na przejściu Krzewina Zgorzelecka i tutaj po drugiej stronie wiaduktu, jak widzicie, stoi niemiecka policja, która w momencie, kiedy nas zobaczyła, krzyczała do nas yy, Halt Polizei! Tylko że warunek jest jeden, tu jest Polska i nie dam się zatrzymać niemieckiej policji. Czekamy na jakieś służby i rozwój sytuacji, bo to jest chore, żeby Niemcy w naszym kraju mówili nam, jak mamy żyć. Tym bardziej, że jesteśmy tu legalnie, to jest nasza ojczyzna i mamy prawo tu, kochani, stać. To wszystko, co mam do powiedzenia, a tam macie niemiecką policję.
Donalda Tuska wiem jedno. Opozycjonista z niego żaden. Cierpkie, kwaśne nadpojęcie, istna lura mój rejencie, mówił nasz poeta. I to jest właśnie lura. Platforma Obywatelska to jedna wielka lura.
Fakty o husarii, które brzmią jak legenda, ale wydarzyły się naprawdę. W bitwie pod Chodowem w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym czwartym roku zaledwie czterystu husarzy i pancernych zatrzymało atak około czterdziestu tysięcy Tatarów. Tak, nie pomyliłeś się. czterystu przeciwko czterdziestu tysiącom. Polacy zabarykadowali się w wiosce i przez sześć godzin odpierali kolejne fale ataków. Kiedy skończyła się amunicja, zaczęli wystrzeliwać strzaskane strzemiona, gwoździe i łańcuchy. Tatarzy w końcu odpuścili. Mówiono potem, że to była polska Termopile, tylko z happy endem. Husarska szabla to osobna historia. Jej krzywizna, długość i wyważenie sprawiały, że była idealna do cięcia z konia. Jeden zamach wystarczał, żeby rozpłatać przeciwnika od barku po biodro. A co najlepsze, husarz potrafił wyciągnąć szablę, zadać cios i wrócić do pozycji w jednej płynnej sekwencji. To była taneczna precyzja i brutalna siła w jednym. Skrzydła, które nosili, to nie tylko legenda. Czasami przywiązywano je do siodła, innym razem do zbroi. Ich dźwięk naprawdę potrafił przestraszyć konie przeciwnika.
Turcy i Tatarzy wierzyli, że husarze mają jakieś nadprzyrodzone moce. Nic dziwnego, kiedy widzisz w galopie błyszczące pancerze i słyszysz ten świst nadciągającej śmierci, to w głowie może się zrobić pusto. I jeszcze ciekawostka, husaria działała skutecznie przez ponad sto pięćdziesiąt lat. Przez ten czas nie miała sobie równych w Europie. Nawet kiedy broń palna zaczęła dominować na polach bitew, ich taktyka, dyscyplina i odwaga pozwalały im wciąż przełamywać linię wroga. Nie była to formacja, którą się wspomina, to była formacja, którą się bało. Zostaw subskrypcję i lajka, jeśli chcesz więcej takich mocnych historii.
Wymieniająca la muzyka i hardcore. Tan ta ta tan tan ta ta tan tan ta ta tan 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 hardcore. Tan ta ta tan tan ta ta tan tan ta ta tan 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 hardcore. Tan ta ta tan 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 ta ta tan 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 hardcore.
Po co nam Platforma Obywatelska, skoro w niczym nie różni się od PiSu, a w opozycji jest taka miałka, taka lurowata. Wczoraj nowe słowo z panem redaktorem Morozowskim uknuliśmy ciamciaramciowatość. <clears throat> Otóż to jest właśnie Platforma Obywatelska dzisiaj. Kompletna ciamciaramcia. Nic nie znacząca, nic nie wnosząca. Donald Tusk chciałby robić mniej więcej to samo, co Jarosław Kaczyński, tylko, tylko żeby to, to, to on był. On by chciał być.
Może mnie pan to powtórzyć jeszcze raz?
Dzień dobry.
Dobry.
Ja chciałem się zapytać, czy tutaj u was jest możliwość jakiejś pracy?
Pracy?
No.
Moment, moment. Jaki zawód?
Proszę?
Jaki zawód?
To znaczy ja mogę się podjąć wszystkiego.
A, no nie. Trzeba specjalistą być. A wykształcenie
Wykształcenie zawodowe.
zawodowe?
Tak.
O, to wyższe co najmniej. Co najmniej wyższe. A języki obce?
No język angielski.
Angielski.
Tak.
A niemiecki?
No niestety nie.
O cholera. Nie, to raczej nie. Takich nie przyjmujemy. To słuchaj pan. Kolega ma wyższe studia, proszę pana. Trzy języki obce zna i pięć lat czekał.
Pięć lat na, na pracę, tak?
Tak, na pracę, na pracę. Na pracę. Pięć lat czekał.
Dobrze, dziękuję.
Proszę.
Pięć zdjęć z mroczną historią. Część pierwsza. Pięć. To nie makieta z horroru, a prawdziwe zdjęcie z Detroit z końca dziewiętnastego wieku. Widzisz tu ogromną górę czaszek bizonów amerykańskich, zwierząt, których populacja spadła z trzydziestu milionów do zaledwie trzystu w ciągu pięćdziesięciu lat. Czaszki czekały na zmielenie na nawóz lub węgiel drzewny. cztery. Mężczyzna na zdjęciu to amerykański wulkanolog, spokojnie siedzący podczas obserwacji aktywności wulkanu Mount Saint Helens. Zdjęcie zostało zrobione trzynaście godzin przed jednym z największych wybuchów wulkanicznych w historii U S A. Erupcja z osiemnastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku pochłonęła życie pięćdziesięciu siedmiu osób, w tym samego badacza. trzy. Cień człowieka utrwalony w kamieniu to jedna z ekspozycji w Muzeum Pokoju w Hiroshimie. Uważa się, że należy do osoby siedzącej przed wejściem do oddziału banku Sumitomo w chwili wybuchu bomby atomowej. Sylwetka została wypalona na kamiennej powierzchni przez intensywne światło i ciepło. dwa. To rodzina Andersonów pozująca do zdjęcia piątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwunastego roku, tuż przed planowaną emigracją ze Szwecji do Kanady. Anders, Alfrida i ich pięcioro dzieci mieli wkrótce wsiąść na pokład Titanica. Jest to jedno z ostatnich wspólnych zdjęć całej rodziny. Wszyscy zginęli podczas katastrofy statku kilka dni później. jeden. Harold Agnew niesie plutonowy rdzeń bomby zrzuconej później na Nagasaki. Zdjęcie wykonano w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku na wyspie Tinian, jednej z baz operacyjnych U S A na Pacyfiku. Rdzeń, który trzyma w rękach, był centralnym elementem ładunku o ogromnej sile rażenia. Kilka dni później został użyty w jednym z najbardziej tragicznych momentów dwudziestego wieku.
Nie wiem, czy wiesz, w Chinach humanoidalne roboty już dziś pracują w fabrykach. I to całkiem samodzielnie. Robot Walker S jeden od UBTech ma metr siedemdziesiąt dwa, waży siedemdziesiąt siedem kilogramów i potrafi podnieść piętnaście kilogramów. Ma pięciopalczaste dłonie, czuje nacisk, widzi, słyszy i samodzielnie planuje zadania dzięki sztucznej inteligencji. Od jesieni dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pracuje w ciemnej fabryce Zeekr, gdzie montuje drzwi, kontroluje jakość i nie potrzebuje światła ani ludzi. W dwa tysiące dwudziestym piątym UBTech wdraża setki takich robotów w zakładach Audi, B Y D oraz Foxconna. To nowy etap, fabryki, które myślą same. Czy właśnie rodzi się cyfrowy proletariat, a wszyscy ludzie wkrótce stracą pracę? Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz.
Kogo pani niesie i gdzie?
Niosę inżyniera na granicę, biedaczysko zbłądził, już czwarty kurs dzisiaj robię.
Ma pan już dziewięćdziesiąt lat, jaki jest pański sekret?
Raz obciągnąłem nieznajomemu za zegarek.
Chodziło mi o sekret pańskiej długowieczności.
Babciu, mówiłaś, że widziałaś U F O?
Tak, przyjechało z Rzeszowa, miało antenę z wędki.
I co zrobili?
Zjedli mi ogórki i zabrali Mariana.
No i drogie panie, teraz po prostu wystarczy się bujać! Bujaj się tak, rozwalaj męskie ciała, Bujaj się tak, niech ciało twe zniewala. Bujaj się tak, rozkosz.
Super auto, szefie!
Jeśli będziesz pracował ciężko, brał nadgodziny i weekendy, w przyszłym roku kupię sobie jeszcze lepsze auto.
Czekasz na tę jedną chwilę. Serce jak szalone bije.
Co ja mam wrócić powiedzieć znowu żonie dzieciom? Żeście mnie okradli! Taki jest rząd!
Robię wszystko! Od miesięcy nie śpię po nocach, żeby mogła zrealizować kolejne inwestycje u tych najbiedniejszych ludzi!
Łyso wam?